Cześć, ja jestem mister Edzio, a to jest... Cicho. A to jest drugi odcinek z serii The Elder Scrolls pięć Skyrim. E, króliczek. Um, dzisiaj ze mną jest...
Przedstaw mnie, to jest niemiłe.
Aha, mister Konkre.
Siemanko.
Kondzio. Ty.
Siemanko.
Lisek, no co na solówę. Dogonię go. Haha. Yy, będę kowalem. A, nie, nie chcę czekać. Sorry za to odgłos, jak ktoś zakupił motor i ma podnietę. No dobra.
Wojownik!
Kamień maga. Wojownika. I kamień złodzieja. No, jesteśmy orkiem, dwuręcznym, no to bierzemy złodzieja, nie? Dobra, nie? Maga. Czym jest nagę?
Jakiego maga?
Ej, wojownika, przepraszam was.
Wojownika!
No i spierdalamy. Sorry, że nie nagrywałam, jak uciekałam z Helgen, ale... Tak, musiało mi się a po prostu audio nie nagrać. Mm, odwiedzimy sobie tę kopalnię. Widzę. Tylko ciekawe, czy ktoś tu będzie.
Tak będzie.
Wiem.
Już tam kampi jeden troll.
Gdzie? Tu, o ork, ale nie chcę orka zabijać.
No tam.
Wal się, śmieciu. Co to było za kupa w ogóle? Jej, awans!
Jej!
Wiem, zdrowie. Tak, zdrowie.
Byłem.
Mm, broń jednoręczna.
A nie dwuręczna?
To była... Nacisnął na jednoręczną.
Mhm.
Da się odebrać punkt?
Mm-mm.
Fuck, damn it. Dobra kupa. No nie, bo jestem przyzwyczajony. Też kiedyś grałem wojownikiem i nawalałem w jednoręczną, nie? Fuck. Nie. Jelonek.
Wow! Myślałem, że to pies jakiś.
Co to było?
No hita. No jak nie trafiłem? Oh yeah.
Wow! Mini finisher.
No, tak jak... Myślałem, że to też, że to też jest wilk.
Gnaj, miłość, gnaj.
Gnam.
Szybciej, szybciej.
Już nie mam sprinta. A. Idziemy. Nie no. Dobra. Jeszcze pierwszy raz gram w cesarskich, więc...
No. Taka cisza.
Mm. Mm, Helgen podał ofiarę smoka i coś tam, coś tam.
Zaraz mu się ten miecz rozwali, no.
No!
<laughs>
E, smok... Myślę, nie to. A mikro! Było daleko i nie wiem, czy było nas dobrze słychać.
No.
Tak.
Yeah.
Dobra, szybciej. Eee... Alwor, gdzie on jest? Ale... J. Ale...
No.
Aha, to już jest wykonane, spoko. No i teraz idziemy do Białej Grani.
Mogę ja pójść?
Mm, ale nie wiem... Robimy jakieś misje takie poboczne.
Mhm.
Dobra.
Tylko że nie teraz.
No. To zrobimy.
Czarny głaz.
No, czarny głaz, tylko to nie tu. To było w tamtej w barze, nie?
Tu.
Nie.
Aha. Było tego kupca.
No, kupca w Rzecznej Puszczy, tak się nazywa chyba. Mm.
Tu teraz na lewo. Na stówę to jest tu.
No. Nie widzisz mnie. Ha.
Dobra, dawaj. No dobra.
Szybko.
No. What the fuck? Przepraszam, klawiatura mi się zacina. Zbieramy jedzenie, bo to jest tak jak potki. Potki też zbieramy. Dobra, zapłacę im. Bo to tylko jeden, to im to zapłacę, to grzywnę. Mm.
Ucieknij. Smogły.
Zamknij ryj. A, a to gdzie ja mam iść? Nie, J. Złoty szpon, tego nie chcę. Mm. Uzyskaj złoty szpon, to jest tam. Nie wiem, zapomniałam nastawić stopera. Fuck. Tak jak zawsze, już tam widzimy czarnygłaz. A to jest blisko, to dotrzemy na miejsce i w trzecim odcinku będziemy y, wykonywać misję. Do końca.
Tak. Tutaj chyba nie wejdziesz.
Wejdę. Nalajcie.
Ale... Nie.
Nie wiem. To którędy?
Taką drogą, gdzie ta baba szła.
Nie. Ona będzie tak dalej, taką stronę drogą F pięć. Wow, ścinki dwanaście F P S, dziesięć, dziewięć, wow. Dobrze, to na tyle w tym odcinku, przepraszam. Więc komentujcie. A jednak nie! Odzyskały mi się F P S, więc nie ma, komentujcie, subskrybujcie.
Spoko. <laughs>
Tutaj wiem, że ktoś będzie.
To będą takie boty, niż na światach.
No ale oni mają spoko zbroję. No cykok się pa! Dupnie!
Troll. Troll, spoko.
Troll. Troll.
Bez zbroi, jaki bot!
Przepraszam was, yy, przepraszamy, tak, yy, przepraszamy was. Miałem, zabrakło mi miejsca na dysku.
Aha.
No, Jeszek.
Miarszak.
trzynaście tylko. Ale nagrywamy dalej. Mm, tak, przebrałem się w stalo... To stalowa zbroja?
Żelazna.
No, żelazna.
No.
Pod schodami chyba coś jest. Nie.
Idziemy dalej. I kuferek. Co w kufrze? No kasa. Okej. Mm, idziemy dalej do Czarnygłaz. Mm, dobra. O, już widzimy. Tutaj też będą łucznicy. I w ogóle wojownicy. Czarnygłaz odkryto. Już tam widziałam kogoś. Patrzcie, zaraz się pokażę. Nie mam go. Dobra. Na hardcora! Aaaa! Jaki jest? No ja cię mam na hita. Nie mam cię na hita.
Skillofa cię. Spoko. Skillofa cię bierze. Widzisz to?
Dup!
Kilof.
<laughs> Wezmę za kilo przy okazji. Ametyst. Łuk myśliwski. Kilo.
Ile ma ten stalowy?
dwadzieścia, dwadzieścia jeden. dwadzieścia.
O, to weź sobie ten topór, bo to jest cięższy.
Topór lepiej wygląda moim zdaniem. Kurde, są R. To wywalam, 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 wywalam.
Dlaczego nie sprzedasz?
Bo mi się nie chce. Mhm. Żelazny miecz. No i teraz to lepiej wygląda.
Ale jest mniej silny.
Iż, no ale nie. No, ale jest szybsze, patrz jak to szybko nawala. No. Tutaj akurat się nie pokaże.
Ech.
Ups. Nie chciałbym tak zdedny mieć.
Ja też.
Pa jak to szybko bije. Szybciej niż tamto, nie? Dobra, teraz kon... Albo nie, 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 nie. E, w następnym odcinku będzie grał Konrad e, i będzie wykonywał misję właśnie Czarnygłaz. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Mhm. Cześć!
Nara.